W Gminnym Centrum Kultury w Grębowie odbyła się bardzo miła uroczystość. Pary z terenu całej gminy świętowały jubileusze zawarcia związku małżeńskiego. Dostojni jubilaci otrzymali medale przyznane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę, które odebrali z rąk wójta Kazimierza Skóry. Nie mogło zabraknąć drobnych upominków, życzeń, gromkiego sto lat oraz symbolicznej lampki szampana. Pół wieku temu przysięgali sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską. W tych postanowieniach wytrwali i dziś są wzorem dla swoich dzieci, wnuków i młodszych mieszkańców gminy Grębów. W tym roku Złote Gody obchodziło dziewiętnaście par. Ale niestety nie wszyscy zdołali osobiście zjawić się na uroczystości.
Pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego to rocznica szczególna, która zasługuje, by obchodzić ją z należytym szacunkiem i godnością. To czas, by spojrzeć razem na minione lata i podzielić się wspomnieniami i refleksjami. Minęło pięćdziesiąt lat od chwili, kiedy powierzyliście sobie swój los, kiedy złączeni uczuciem i wzajemną ufnością powiedzieliście słowo tak. Wstępując na nową drogę życia, dotarliście do pięknej stacji zwanej Złote Gody. Dzisiaj, patrząc na was, uświadamiamy sobie wszyscy, jaką moc ma miłość i przywiązanie do drugiego człowieka. Wspólne pół wieku to wspaniały dowód wzajemnej miłości, zrozumienia i wznoszenia trwałej budowli, której na imię rodzina. Z przykrością stwierdzić należy, że dzisiaj długoletnie pożycie małżeńskie nie jest w modzie i tego faktu nie da się ukryć, bo statystyki są nieubłagane, wiele młodych par się rozstaje, a to dlatego, że wartości takie jak lojalność, zgoda, kompromis, zrozumienie są wielu współczesnym młodym ludziom obce
Jubileusze małżeńskie to zawsze uroczystość radosna, wzruszająca i pełna pozytywnych emocji. Medale przyznawane przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za długoletnie pożycie małżeńskie to wyraz szacunku i podziękowania. Ta forma wyróżniania powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku medale te zostały włączone do systemu odznaczeń państwowych.
Było różnie, to znaczy między nami uczucia chyba nie wygasły, tylko życie po drodze takie sprawiało różne zawiłości. Po prostu dzieci bardzo często chorowały i z tego powodu były takie, no, można powiedzieć, syn nam jeden zmarł też tego, to takie trochę, trochę trauma była, także, ale my razem dalej, jak widać, jesteśmy. Czwórkę mieliśmy dzieci, jeden syn zmarł, został jeden syn, dwie córki jeszcze, także wspierają nas w, naszych, w naszym życiu, jesteśmy zadowoleni z naszych dzieci, także oby tylko tak dalej.
Na razie zdrowie to jest takie, jak PESEL wskazuje na to. <laughs> No niestety. Ale w sumie jak się chodzi, jak się wszystko załatwia, sprawy swoje, to jeszcze idzie żyć. Życie nasze nie było usłane różami. Mieliśmy gospodarkę, było dzieci, studia, to, tamto. Także człowiek musiał się starać, żeby to wszystko zabezpieczyć.
Wszystkie dzieci po studiach, tak.
Przygotowanie takiej uroczystości to forma podziękowania dla ludzi, którzy ciężko pracowali na rozwój Grębowa. To właśnie tu założyli swoje rodziny i z tym miejscem związali swoje życie. Uroczystość to dla małżonków okazja, by porozmawiać i powspominać oraz wspólnie celebrować swoją wielką chwilę.
Jestem pod wrażeniem, naprawdę, że tak jest wszystko tak, na, ale na tyle ludzi po prostu w, w Grębowie jest bardzo mało, co jest tych małżeństw, bardzo mało, prawda? Na dziesięć tysięcy ludzi to jest kawał, pięćdziesiąt lat przeżyliśmy, no nawet bardzo, można powiedzieć, to zleciało jak z bata strzelił po prostu. No, jak to w małżeństwach. Jest dobrze, źle, różnie to bywa, no ale raczej, raczej minęło to w porządku, dobrze, w dobrym tego. Mamy troje dzieci, po prostu y, sześcioro wnucząt mamy. Wzajemnie się po prostu re, no, komunikujemy, żeby jedno uzupełniamy, żeby jedno z drugim po prostu jakoś po prostu y, grało między dziećmi po prostu, bo to dzisiaj się jest różnie tak. I człowiek by chciał, żeby te dzieci po prostu tak jeden z drugim to były takie y, rodzinne takie, prawda.
Dostojni jubilaci odebrali liczne gratulacje, podziękowania i życzenia. By umilić wspólnie spędzony czas, przygotowana została część artystyczna.
Wszystkim odznaczonym życzymy kolejnych wspólnych lat w zdrowiu i szczęściu.
W imieniu władz samorządowych dziękuję za wszystko, czego wspólnie dokonaliście, za waszą miłość, ofiarność, zrozumienie, za dobre wychowanie dzieci, za przykład życia, cierpienie łzy, za radość i dumę z waszych rodzin. Za to wszystko wam dzisiaj serdecznie dziękuję. Kocha się naprawdę do końca tylko wówczas, gdy kocha się zawsze, w radości, smutku, bez względu na dobry czas i zły los. Są to słowa Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Kończąc, życzę Wam, drodzy jubilaci, błogosławieństwa i opieki Bożej na dalsze lata Waszej wspólnej drogi życia. Życzę samych radosnych, pogodnych dni w szczęściu i poszanowaniu, a przede wszystkim w zdrowiu. Życzenia zdrowia dzisiaj nabierają nowego znaczenia, większego niż zazwyczaj. Bądźcie dla siebie pomocą i oparciem, niech dobry los będzie zawsze z Wami.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, zawirował wokół świat. Twoje oczy tak świeciły, jak na niebie milion gwiazd. Gdy się do mnie uśmiechnęłaś, to spełniły się me sny. I już wtedy byłem pewien, mą miłością jesteś ty. Dziękuję ci za serce, za tą miłość, za tyle lat. Dziękuję, obiecuję, że ta miłość będzie trwać.